Jest Mistrzostwo Warszawy, ale co chyba ważniejsze, jest też zwycięstwo w gigancie w całym Wintercupie. Także gratulacje.
Dziękuję.
Powiedz coś o dzisiejszej, o trasie, o tym, dlaczego dzisiaj się udało tak dobrze pojechać.
Nie wiem, ciężko, może dlatego, że trenowałam ostatni tydzień z Politechniką Warszawską. Nawet na Harendzie nam się udało z góry pojeździć. Nie wiem, może dlatego.
Kala, dzisiaj trzecie miejsce w gigancie.
Znowu, kolejne.
Znowu brąz.
Tak jest.
No i co się stało na trasie, że nie udało ci się zwyciężyć?
<laughs> Znaczy na trasie się nie wydarzyło chyba nic za wiele. To ja myślę, że konkurencja była po prostu taka mocna i tak wyszło. Górę mi się trochę słabo jechało. Ale później już było super. Był taki betonik, wyszedł na drugi przejazd, to już były naprawdę fajne warunki, fajnie się jechało.
A jak ci się podobało ustawienie trasy? Pierwszy przejazd chyba taki dosyć wolny był, znaczy w sensie śnieg był jeszcze świeży i dlatego...
No jeszcze było tak spokojnie, tak właśnie nic się nie działo, na luzie, można było sobie spokojnie jechać, oglądać, patrzeć, gdzie kamerują, gdzie robią zdjęcia, wszystkich widziałyśmy po drodze. Także też spoko.
Może jak wszystkich widziałaś, to dlatego trzecie miejsce.
Ale to w pierwszym widziałam, w drugim już nikogo, tak jechałam, pędziłam, no ale nie wystarczyło.
Dziewczyny, pierwszy wasz rok startu w Wintercupie, pierwsze Mistrzostwa Warszawy, no i są dwa medale już. Powiedzcie, jak się czujecie w tej chwili?
Super, pierwsze dwa i to dla Politechniki Warszawskiej, więc niech tak zostanie.
Jest fajnie, ja się bardzo cieszę z tego miejsca, które mam. Jest poprawa w tym sezonie, nareszcie i w końcu.
No, chyba się rozjeździłyśmy trochę wreszcie.
Tak.
Przez cały sezon jeździcie dosyć równo. No, miejsca takie zajmujecie tam pierwsza piętnastka, pierwsza dziesiątka, pierwsza piątka, różnie, ale zawsze są to przyzwoite pozycje.
Szóstki.
No dzisiaj jeszcze dodatkowo przez te mistrzostwa udało się trochę lepiej. Powiedzcie, czy trenowałyście jakoś specjalnie przed tymi mistrzostwami?
Teraz tak, tygodniowy trening był.
Miałyśmy akurat ferie, więc się udało. Już cały tydzień ciśnięcia.
Wszystko zaliczone. No my z Iwą od zawsze się ścigamy, zawsze była rywalizacja i gdzieś tam na zmianę te miejsca.
Także, no już Pucharze Polski zaczęłyśmy, więc...
A jak wam się podobała dzisiaj trasa w Kluszkowcach?
Pierwsza była strasznie wolna, druga była trochę szybsza, na co chyba nie byłyśmy do końca przygotowane.
Tak. No była lekka zmiana, bo na początku bardzo miękko, później tutaj trochę wyślizgało się i takie rynny, ale generalnie może być.
Nie, no ale pozytywnie. Bardzo.
No to gratulacje dziewczyny, brawo.
Dzięki.
Dzięki.
Ludwik, gratulacje, znowu świetny przejazd, a przy okazji dało to Mistrzostwo Warszawy w gigancie, także...
A no tak, zapomniałem nawet o tym. No nie, fajnie. Drugi przejazd dużo szybszy, wyszło twarde. Spod dołu i dużo się lepiej jechało, dużo szybsze warunki.
No, jestem zadowolony, troszkę zabrakło do trzeciego miejsca, był apetyt po pierwszym przejeździe. No ale widać jeszcze trzeba trochę poczekać i jest coraz lepiej. No. Cieszę się.
Twój największy konkurent do tytułu mistrza Warszawy, Janek Sołtys, wypadł na dole.
No szkoda, szkoda Janka, niestety złapał tykę. Już tak naprawdę niedaleko od mety. No ale też się zdarza niestety. No.
Nie poszło najlepiej.
No, cały sezon równa, wysoka forma, a na Mistrzostwo Warszawy
No tak już jest. Niestety chory jestem, ale się nie tłumaczę. <laughs> Nawet nie wiem, co powiedzieć. No po prostu taki dzień. Stok mi nie leży. I forma jakaś właśnie dzisiaj kiepska. Pewnie przez te podróże długie z Warszawy. <laughs> Dzięki.
po pierwszym przejeździe trzecie miejsce w Mistrzostwach Warszawy, właściwie chyba przejazd życia. Mogłeś być bohaterem, no ale niestety drugi przejazd troszeczkę gorszy i wypadłeś z podium.
No nie jest tak do końca, bo Krybok powiedział, że ten gość nie jest zgłoszony do Mistrzostw Warszawy, więc to szanse, że jednak będę trzeci, tym bardziej, że Tolo zjechał słabo i nie łyknął mnie.
Czyli szanse na brąz jeszcze są.
Są.
No, przy zielonym stoliku będą teraz zadecydowane, tak?
<laughs> Dokładnie tak. No zobaczymy jeszcze też, ja nie jestem tego pewny, co tego nie wiem.
Woli, co się stało? Miałeś duży apetyt na medal Mistrzostw Warszawy, ale chyba wczoraj na meczu Legii trochę za dużo piwek poszło.
Nie, wczoraj na meczu bardzo mało piw, ale tak jak w Zawoi, zobaczyłem, gdzie chomik robi zdjęcie. Chomik zrobił mi zdjęcie i na następnej tyczce już leżałem. Nie przewidziałem tego, że chomik tam stoi i prawie chomika zabiłem. Ale chomik żyje, także wszystko jest w porządku, od góry do dołu wygląda ok. I standardowo, tak jak sobie mówię od początku zawodów, odkujemy się w slalomie i już tutaj się szykuję. Nastawiam się psychicznie i będzie dobrze. Dziękuję.
Filip, podkręcone wiązania dzisiaj, no i od razu jest efekt.
Od razu lepiej, nie bez porównania.
Dojechałeś do mety, w dodatku na srebrny medal Mistrzostwa Warszawy.
Tak, zgadza się. Jestem wicemistrzem Warszawy.
Brawo, gratulacje.
<laughs>
Jak ci się w ogóle jechało, jak ci się podobała trasa?
Drugi przejazd dużo lepszy. Ta mała korekta trasy znacząco poprawiła całościowy przebieg rywalizacji.
Czy w pierwszym ze względu na świeży śnieg nie było trochę za wolno, za bardzo nie były rozstawione bramki?
Trochę wolno było i czasem lodzik wychodził, a czasem było miękko, więc tak było zdradziecko.
Ale udało ci się w tych ciężkich warunkach jednak osiągnąć spory sukces.
Tak, ciężki trening z sekcją Politechniki Warszawskiej przyniósł efekty.
Skrzywiona mina snajpera na mecie mówi tylko jedno, nie jest dobrze.
Nie jest dobrze.
Widzieliśmy efektowne akrobacje na trasie.
Trenowałem to cały sezon.
No ciężko, ciężko, to była fajna trasa, fajny przejazd. Fajnie się trzymało, ale jeden błąd i już po zawodach.
Jest ci teraz przykro?
Nie specjalnie, bo dobrze mi się jechało, no błędy się po prostu zdarzają. Ale przejąłem to.
Jezie, dawno niewidziany.
Dawno, dawno, tak.
Powiedz, jaki był powód twojej absencji?
Zapomniany wręcz. Ech no, ludzie się starzeją. Inne obowiązki. Dom, rodzina, dzieci się rodzą. Psa trzeba pogłaskać przy kominku, wnukom bajki opowiedzieć. Także no nie można sobie zawsze pozwolić, niestety, na starty, ale jak tylko się da. Tak jak dzisiaj, pierwszy raz, pod koniec sezonu pierwszy raz na zawodach. Jak widać się pojawiłem.
No to opowiedz jeszcze może coś o swoich rezultatach.
Także no byłem bardzo ciekawy, jak mi pójdzie. Poszło mi, no może to się było przewidzieć, ciut gorzej niż do tej pory. A jeszcze była jakaś szansa w drugim przejeździe, której niestety nie wykorzystałem, bo trochę pokopałem. Ale rok bez treningu jednak wyszedł.
Czyli ostatecznie które miejsce?
Jeszcze szczerze nie mówiąc nie wiem, powyżej 20, także nie tym razem. Zobaczymy w slalomie.
Proszę Państwa, Ania Berezik chciała wystosować komunikat specjalny.
Tak, chciałam powtórnie już, ponieważ za pierwszym razem mi się nie udało. Chciałam bardzo serdecznie pozdrowić Justynkę Januszek, zwaną również Hipo, która teraz nie wiem gdzie jest. Ostatnio była we Flachau, ale teraz to już nie wiem gdzie jest.
Może w Warszawie.
Może.
No i proszę, jest rewanż za zeszły tydzień, pierwsze miejsce w gigancie. Jak się czujesz?
No, podbudowany można powiedzieć. Udało się. Jestem zadowolony. Był to bardziej techniczny przejazd tym razem, mimo że było bardzo wolno. Ciężkie warunki na trasie i wydaje mi się, że tutaj siły to nie preferowało dzisiaj. Dlatego wziąłem rewanż.
Przejazdy.
Tuż po obejrzeniu tablicy wyników, Woli, czy jest medal Mistrzostw Warszawy?
No nie, jestem czwarty.
No to dosyć słaby występ, muszę przyznać.
No nie, no trzeci był Filip. Filipa mi się jeszcze nie udało objechać do tej pory. Było dość daleko, 70 w dwóch przejazdach. Jak na Filipa moim zdaniem było słabo. Filip potrafi lepiej, co pokazał w Kluszkowcach na pierwszych zawodach. Także w sumie z tego czwartego miejsca powinienem być zadowolony. Ze swojej jazdy trochę mniej, no ale trzeba mieć jeszcze nad czym pracować, prawda?
To było coś z przeszkodami.
Proszę Państwa, jest wielka trójka dzisiejszego slalomu. Może po jednym zdaniu od każdego.
Było ciężko, dziura w lodzie, taka troszeczkę się pojawiała, no i trzeba było dojechać do mety w końcu slalom. Jest dojechane, jest pierwsze miejsce.
Jest prawie już samochód, no ale zobaczymy
To jeszcze daleko.
Ja mogę powiedzieć gratulacje dla Wali i szkoda, że nie wygrałem.
Niewiele brakło.
No co, no mały niedosyt 900 to na wyciągnięcie ręki, ale tak to jest, no. Znowu miejsce w szeregu mi pokazali.
Proszę Państwa, podwójne Mistrzostwo Warszawy. Kto by się spodziewał?
<laughs> No nie wiem.
Było ciężko?
No slalom trochę ciężko, bo ja mam problemy z kończeniem slalomów, ale udało się.
Antua, drugi przejazd slalomu. No i niestety, niestety gleba. A była naprawdę dobra pozycja do ataku.
Była.
Co się stało?
No wywaliłem się.
No tak, ale dlaczego?
Jechałem za szybko, mam za szybkie narty, niestety nie zdążyłem ich jeszcze opanować po prostu. No. Ale sądzę, że na ampy jeszcze uda nam się, znaczy mi w sumie uda się jeszcze opanować ten cały sprzęt. No i na ampach liczy się już tylko zwycięstwo. Pierwsze miejsce. O niczym innym w ogóle nie ma mowy. Także tyle ode mnie. Po prostu motywacja. Za 2 tygodnie na kurwia po prostu.
Iwa.
Nie no, chomik, no.
Mimo że to brąz i srebro, to jednak chyba dla ciebie złoty dzień.
Tak, kolejny raz szósta. To po prostu, no chyba złoty dzień.
Szóste miejsce to twoje ulubione miejsce?
Ulubione.
Dlaczego?
No bo jak jeszcze w Pucharze Polski startowałam, to do szóstego rozdawali dyplomy.
A wydaje mi się, że inna jest geneza tego ulubionego miejsca.
Ja nie słyszałam. Ja nie wiem, o czym mówisz.
Proszę, kolejny zawodnik z Warszawy, niestety daleko, daleko poza podium, ale widać dieta cud, może zdziała cuda na ampach.
Wczoraj był tłusty czwartek, tak. Ja szykuję właśnie formę na ampy. Dlatego muszę wyleczyć moje kolano, muszę przypakować trochę, dlatego jem pączki. Coś jeszcze?
Proszę Państwa, to jest historyczna chwila. Po nie wiem ilu, 5, 6 latach jazdy Ślązak zdobył swój pierwszy indywidualny medal. Proszę, i to w czasach, kiedy nie jest już tak łatwo o medale.
Zgadza się.
Także naprawdę wielki dzień i miejmy nadzieję, że nie był to taki jednorazowy tylko wybryk, a jazda będzie dobra i w kolejnych zawodach.
Też mam taką nadzieję. <laughs> Pozdrawiam wszystkich moich fanów.
Czekaj, Sweetilla.